Więc widzimy, że w Szczecinie kupimy już, sprzedając dom w Londynie, czy gdzieś tam w Norwegii, czy gdzieś, widzimy, że w Szczecinie za 500 tysięcy funtów w danym momencie, prawda, jakbyśmy tutaj w Szczecinie to jeszcze pozbijali, bo czasem można trafić tak, że można zbić 10-20%, tak? Gdybyśmy, szanowni państwo, pozbijali te ceny, no bo w Gdańsku to jest po prostu wszystko dwa razy drożej, to bez sensu, prawda? A no to widzicie, że za 2,5 miliona złotych, czyli za 500 tysięcy funtów ze sprzedaży swojej nieruchomości w Wielkiej Brytanii, można kupić w Szczecinie na przykład 6 już nieruchomości, 6 nieruchomości, wiesz, 100-metrowych prawie, że to jest, wiecie, w Gdańsku to jest niemożliwe, w Gdańsku to przy plaży to 100-metrowe mieszkania kosztują po 2,5 miliona złotych. Ja nie wiem, kto to kupuje, prawda? Znaczy się, ja się domyślam, wiem, <laughs> ale nie powiem. Szanowni Państwo, i czyli Szczecin jakoś się da, prawda? Jak już ktoś chce, jak już ktoś musi, prawda? Jak już ktoś bardzo chce, no to cenowo biznes lepiej w Szczecinie, nieruchomości lepiej w Szczecinie, pod tym kątem, jakim pokazałem. Jeżeli chodzi o komunikację między Europą i światem, to lepiej w Szczecinie. Nie jest lepiej na północy w Gdańsku, bo loty są ograniczone, przeludnione, wszystko, prawda, serwisy publiczne leżą, prawda, to wszystko nie działa, wszystko kumoterstwo. Ja nie mówię, że nie wiem, może jest w Szczecinie takie same kumoterstwo, taka sama korupcja jak w Gdańsku, no ale chociaż jest taniej, nie? <laughs> Taniej dwa razy, łatwo stamtąd uciec i taniej, no i do Berlina masz loty, prawda, z Gdańska nie masz takich lotów, więc musisz do Warszawy właściwie walić z Gdańska i z Gdyni i tak dalej, z całej tej północnej Polski. Więc Szczecin jest bardzo fajnym kierunkiem dla ludzi, którzy chcą tanio, a dosyć miło, prawda, wygodnie i też jeżeli ktoś mówi, ale będę miał daleko do plaży, no nie wiem, czy będziesz miał daleko do plaży, no bo jeżeli weźmiemy pod uwagę na przykład w Gdańsku, no to w Gdańsku czasem też się jedzie godzinę na plażę, jeżeli wpadniesz w korki i w jedną stronę musisz jechać godzinę, albo gdzieś na tych dalszych dzielnicach siedzisz, no to też musisz jechać pół godziny czy 40 minut nawet samochodem, prawda, nawet samochodem, albo nawet godzinę, a jak będziesz jechać autobusem czy czymś, no to też to ci zajmuje godzinę, <laughs> prawda, czy tam półtora, prawda, czy tramwajem, czy kolejką, czy tym. Więc tutaj wsiadasz w samochód i jesteś w Pobierowie, tak? Taka sama odległość czasowa. Tak więc to też tak nie jest, szanowni państwo. Ja uważam, że nie wolno przepłacać, nie wolno przepłacać, bo jak przepłacimy, no to połowę stracimy, albo więcej stracimy. Przepłacać nie wolno, koniec, kropka. Nie wolno przepłacać, szanowni państwo, trzeba się negocjować, prawda? Nawet za te szczecińskie nieruchomości trzeba się negocjować, prawda? A jak ktoś nie wierzy, że A jak ktoś nie wierzy, że przyplażowe nieruchomości w Gdańsku kosztują po 2,5 miliona złotych, no to proszę zobaczyć, zaraz pokażę, bo to nie są, wejdźmy na następną stronę, zaraz jakieś, bo to wszystko są dalekie, bo tutaj widzimy te 900 tysięcy złotych, te nieruchomości, no to są dalekie nieruchomości. O, mamy Nowy Port, dopiero się pokazał, widzicie? W Nowym Porcie 900 tysięcy, 100 metrów. W Nowym Porcie, prawda, w bloku, a nie, w Nowym Bloku chyba. O, akurat, popatrzcie, 900 tysięcy, ale no, patrzcie, no ale jeżeli weźmiemy na Przymorze, no to na Przymorzu takie próbują sprzedawać, takie próbują na Przymorzu czy na Zaspie sprzedawać, wiecie, za 2,5 miliona, 2 miliony, zaraz pokażę. Proszę bardzo, bo to Nowy Port dopiero dzielnica przymorska, o jest Letnica, no ale widzicie, 900 tysięcy, ale w ogóle totalnie do remontu, więc trzeba jeszcze 3 stówki wrzucić, nie? Czyli 1 200 000, tak? Popatrzcie, czyli Borkowo to nie jest przymorska dzielnica, Śródmieście to nie jest przymorska, też trzeba jechać pół godziny. Oliwa, o jest Oliwa, ale z buta troszeczkę, ale widzicie, to jest poddasze, więc nie patrzymy. Osowa, Letnica, o jest Letnica, prawda? Widzicie, 905 tysięcy, prawda? Rynek pierwotny, czyli jeszcze 300 tysięcy trzeba wrąbać na Letnicy. No ja bym wolał na tej Letnicy mieć coś takiego za 905 tysięcy niż w Tymo, niż wiecie, na Przymorzu czy na Zaspie, tam za 2 miliony to samo, albo nawet i gorsze. Proszę zobaczyć, to i o, mamy. Jasień to nie jest przymorska, Jasień to nie jest przymorska, to daleko Wrzeszcz, no Wrzeszcz można, no to też trzeba, popatrzmy, to we Wrzeszczu to tak jak ktoś musi, nie, prawda, no bo tam taki zgiełk, proszę bardzo, Wrzeszcz mamy 920 tysięcy, tak, 920 tysięcy. Dwa razy drożej niż w tym Szczecinie, proszę zobaczyć, tu mamy, ale już zmiękły te ceny nieruchomości, widzicie, one nie są 15 tysięcy, 20 tysięcy, no ale znajdźmy Przymorze, bo znowu Letnica, prawda, o, widzicie, tanio na tej Letnicy, czy tanio? To nie jest tanio, to jest drogo, ale no nie 1,5 miliona, a 940 tysięcy. Jedziemy dalej, Jasień, Jasień, Osowa to są dalekie dzielnice. No i znowu mamy Nowy Port, tam gdzie się spaliło, prawda? Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Następna strona, szanowni państwo. Następna strona. 980, 970, 980, 989. Popatrzcie, i milion złotych, prawda? Milion złotych. Mamy milion złotych, szanowni państwo. Milion złotych mamy, prawda? Milion złotych, milion złotych, milion 100 złotych, milion 100 złotych, milion 100 złotych, milion 100 złotych.
No nie ma przy morzu, nie jest to wszystko wrzesz. Widzicie, no nie ma nawet, prawda? No nie ma, to wszystko są Chełm, to Siedlce, to wszystko dalsze. No i jest znowu ta Letnica, prawda? No może to są takie, wiecie, spróbują przedsprzedaż jakaś, czy to jest wybudowane już akurat, nie? No ale widzicie, to jest blisko tam fajnie, tam blisko jest, prawda? Do plaży akurat z Letnicy, no ale nie ma nic zaspa przy morzu, to wszystko jest wykupione, nie ma tego, prawda? A już mamy 1 200 000. Tak więc widzicie, no w Gdańsku no to nie kupisz, jest drogo, prawda? Jest drogo, drogo będzie, wiecie, lody w Gdańsku przy plaży kosztują, wiecie, 20 zł jedne, nie? To jest bardzo dużo. Tak więc są okazje w Szczecinie, jak ktoś już bardzo chce, jest dwa razy taniej nominalnie, ale zobaczmy, szanowni państwo, porównajmy to, bo może to jeszcze dalej jest drogo, to zobaczmy, ile te kredyty w Polsce, no i widzimy PKO 8,5%, prawda, ale 20% wkładu, czyli 8,5%. Zobaczmy w takim razie, szanowni państwo, ile to będzie, po ile te mieszkania były tam, po 480, 450, widzicie, po 419 nawet są, po 419, 370, no to weźmy, tak wypośrodkujmy, tam 400, 420 wypośrodkujemy, prawda, 420, 420, raz, dwa, trzy i kredyt będzie 8,5, 8,5. Ile to nam wyniesie rata? Rata nam wyniesie, szanowni państwo, 3229 zł w Szczecinie, nie? W Szczecinie plus oczywiście rachunki, tak? 2000 tam, czyli 5300 zł. Czyli niecałe dwie minimalne. Niecałe dwie minimalne. Za to w tym Gdańsku to ile tam było? 900 tysięcy złotych. Raz, dwa, trzy. 900 tysięcy złotych. No to widzimy 7 tysięcy złotych, tak? Czyli w Szczecinie zapłacisz 5 tysięcy złotych, powiedzmy, za raty kredytu i za rachunki, a w Gdańsku 7 tysięcy złotych plus rachunki. Wiecie, a płaca minimalna taka sama, czyli tam zapłacisz, w Gdańsku zapłacisz powiedzmy 10 tysięcy, a w Szczecinie zapłacisz 5 tysięcy, tak? Tylko że zarobki, wiecie, no, tu płaca minimalna jest taka sama jak w Szczecinie, nie? Taka sama jak w Szczecinie, tak? Tak więc tak to wygląda. No ale może, szanowni państwo, my przesadzamy. No w Szczecinie na pewno jest taniej niż w Gdańsku. To ja osobiście bym tak reflektował, jakbym nie był przywiązany. Wiecie, no bo Gdańsk to jest moje miasto, zawsze będzie moim miastem, to jest moje miasto, bo to jest moje miasto rodzinne, prawda? Tego nie zmienię, zawsze tu będę wracał, prawda? Ale gdybym nie był przywiązany, to by mi to wisiało i powiewało. No to bym wolał Szczecin, no mówmy wprost, no wolałbym Szczecin <laughs> i tyle, prawda? Taka rzeczywistość. No bo taniej, bliżej do Berlina, loty lepsze, komunikacja, no wolałbym Szczecin z tego punktu widzenia, nie? To taniej po prostu.
Tak więc i może nawet morze czystsze, chociaż nie tam koło tej Odry. Ale może my się, szanowni Państwo, mylimy, przesadzamy, więc zabieram Państwa na Gran Canarię i zobaczymy, co jest na Gran Canarii i zobaczymy, czy 80-metrowe mieszkania na Gran Canarii są w tej samej cenie, co w Szczecinie. Podejrzewam, że mogą być w tej samej cenie, co w Szczecinie. Gdzie to są metry kwadratowe? Nie widzę tych metrów kwadratowych, gdzie one są? Second hand, home buy. Gdzie są te metry kwadratowe? Dawno na tej stronie nie byłem, ale trzeba sprawdzać różne strony dla takiego, wiecie, jakiegoś pluralizmu. Czasem ciężko sprawdzać, bo niektóre strony to po prostu są tak jakby prawie, że no, jedyne w swoim rodzaju i są najlepsze i bez sensu sprawdzać na innych. No nie wiem, gdzie tu są te metry kwadratowe. Tu mamy Gran Canarię, tu mamy filters. Nie widzę tych metrów kwadratowych nigdzie. Minimum size, o nie, to price. To mamy price, a nie size. Nie mamy, a anywhere, anywhere, show all, anywhere. Nie ma, nie ma, nie ma metrów kwadratowych, gdzie znikły, szanowni Państwo, metry kwadratowe. O, jest surface, surface, minimum 80 metrów kwadratowych. No i <laughs> mamy takich nieruchomości nie 400 jak w Szczecinie i 400 w Gdańsku, a 2700 na całej Gran Canarii, prawda? Pamiętajmy, że na Gran Canarii teraz generalnie to jest, szanowni Państwo, popatrzmy, weather Gran Canaria. Dzisiaj na Gran Canarii, proszę bardzo, wcale nie jest jakoś tak cieplej niż w Polsce. Proszę bardzo, a właściwie zimniej. Popatrzmy, 31, 33 stopnie, więc to nie jest tak jak się nam wpaja, że nie wiem, w Hiszpanii musisz wiecznie używać klimatyzatora. To jest nieprawdą, bo na Wyspach Kanaryjskich w wakacje to właściwie jest zimniej jak w Krakowie czy na południu Polski. No cieplej oczywiście niż na północy, bo generalnie północ wcale nie jest miła, prawda? Bo popatrzmy, jaka to jest temperatura w Szczecinie, szanowni Państwo. Szczecin, popatrzmy, Szczecin, weather. Zobaczmy, jaka jest, popatrzmy, 20, o, w Szczecinie akurat ciepło. Akurat ciepło, bo w Gdańsku zimno po 24, no ale potem będzie, patrzcie, akurat ciepło, fajnie w Szczecinie 28, 28, 28, 30, a potem po 22, 24, 21, 22 deszcz, chmury, prawda? Bo w Gdańsku to jest po 24, proszę zobaczyć.
Więc wcale nie jest taka pogoda plażowa, no taka letnia, patrzcie, 25, 24, 24, 24, 27, 23, 22, 22. To taka, wiecie, taka lightowa. Nie za gorąco, nie za zimno, wieczorem już chłodno. Taka to jest temperatura. Tak więc zabieram na Gran Canarię, na cudowną Gran Canarię. Szanowni Państwo, przypominam, że w Hiszpanii zarabia się dwa razy więcej, a ceny w sklepach już są takie same. No i zobaczmy, po ile na Gran Canarii można znaleźć nieruchomości. Fotocasa rating, nie, weźmiemy cheapest, czyli najtańsze, cheapest. No i zobaczmy, minimum 80 metrów kwadratowych, no i tam już jakieś rudery. Zawsze omijam te rudery, bo widzicie, popatrzcie, już jakieś rudery kupimy, proszę bardzo, za jakieś rudery kupimy sobie za, proszę bardzo, za 80, 50 tysięcy, 50 tysięcy euro, no ale pojedziemy sobie dalej. Pojedziemy sobie dalej, bo zawsze ludzie mówią, a rudery pokazujesz, dobra, rudera nie jest zła, czasem lepiej kupić ruderę za 50 tysięcy euro, wrzucić 20 tysięcy euro i zrobić ją własnoręcznie, niż dawać 100 tysięcy euro, prawda, za niby zrobione. No patrzcie, cała masa takich, wiecie, tutaj ruderki, nie ruderki, ale zobaczmy, popatrzcie, cena ciągle spada, tutaj na przykład cenę zrzuci, proszę zobaczyć, to jest to, co ja mówię, proszę zobaczyć, dwie z rzędu, no jakieś rudery, ale proszę zobaczyć, tutaj cena była, wcześniejsza cena tej nieruchomości, proszę zobaczyć, była 110 tysięcy euro. Dzisiaj ją chcą sprzedać za 70. 70. Cena tej nieruchomości też była 105 tysięcy euro, a chcą ją sprzedać za 70. I to jest 101 metrów, 107, prawda? I o co chodzi? To jest to, o czym ja, szanowni państwo, mówię, że trzeba się licytować nawet 30%, czasem nawet 40%, czasem nawet 50%. To zależy, prawda, jakie kto ma ciśnienie. Ten, kto nie negocjuje, ten ostatni frajer, szanowni państwo. Zawsze trzeba negocjować. Zawsze trzeba negocjować. Przecież nikt cię nie zbije, nikt cię nie opluje, nie kopnie, nie uszczypnie, prawda, czy cię nie wyśmieje. Nie wstydź się handlować, negocjować. Tak wygląda świat. Proszę bardzo, 70 tysięcy euro, 70 tysięcy euro, proszę bardzo. 70 tysięcy euro, 70 tysięcy euro, cała masa, a ile to 70 tysięcy euro, szanowni państwo? No to jest 300 tysięcy złotych, prawda? Czyli jeszcze taniej niż w Szczecinie. Proszę zobaczyć. Niektóre rudery, niektóre nie. Nie wiem, czy tutaj jakieś błędy są, zobaczmy, bo teraz pokazują, wpisują, szanowni państwo, błędy prawne, jeżeli są, albo konstrukcyjne. Three bedroom, a separate kitchen, utility room, living room and bathrooms. Is on the, no, No i proszę bardzo, proszę bardzo, szanowni państwo, 84 metry kwadratowe, już tak jakby ładne, za 76 500, w środku spoko, właściwie nie trzeba remontować, może odświeżyć. Proszę bardzo, jest ok, prawda? Proszę bardzo, jest, szanowni państwo, dosyć ok. Jest dosyć ok. Ile? 76 500. Szanowni państwo, 76 500. Dzisiaj euro mamy, wczoraj czy przedwczoraj euro kosztowało chyba 4,25 czy coś takiego, tak, czyli proszę zobaczyć, 76 tysięcy, 76 500 razy 4,25, no to 325 tysięcy złotych, tak? Czyli i to popatrzcie, 84 metry, ale znajdziemy tego więcej. Tutaj proszę zobaczyć, na przykład mamy 76 500, a tutaj cała jakaś taka posiadłość. Ciekawe, czy w środku totalna rudera. No rudera, totalna. No ale jakby konstrukcyjnie była dobra, no to by nie było źle, prawda? A z 200 metrów kwadratowych, proszę sobie to przerobić, tak? Ale widzicie, no tamta jest, są po 325 tysięcy złotych, nie? Po 325 tysięcy złotych. Po 325 tysięcy złotych, czyli w Gdańsku trzeba wydać 800, czy tam 900, czy tam 750, w Szczecinie 400, czy tam 450, czy tam 500, no a widzimy tutaj na Gran Canarii, szanowni państwo, gdzie nie trzeba gazu, prądu, prawda, wszystko już jest tańsze i w ogóle tam. To widzimy, mamy po 300 tysięcy, 250 tysięcy, 350 tysięcy, tak? Czyli jest, w Szczecinie jest o niebo taniej niż w Gdańsku, ale na Gran Canarii jest jeszcze taniej niż w Szczecinie, tylko że tam nie trzeba prądu, gazu, tego wszystkiego badziewia, prawda? No ale zobaczmy, tutaj teraz będzie szok kulturowy. I proszę zobaczyć, szanowni państwo, 314 tysięcy, 314 tysięcy, 300, przepraszam, 25 tysięcy razy, aha, to 70 tysięcy euro. No i gdyby, szanowni państwo, tutaj mamy na przykład kredyty, tutaj mamy kredyty, bo nam wyszły te u nas wysokie te liczby, prawda, tam, że w Szczecinie trzeba prawie dwie minimalne płace wydać na takie mieszkanie, w Gdańsku trzeba właściwie trzy minimalne, czyli w Gdańsku trzeba wydać trzy minimalne na mieszkanie, w Szczecinie 1,7 płacy minimalnej, prawda? A w Hiszpanii ile będzie trzeba wydać płacy minimalnej? No to trzeba zrobić tak, bo to 90, 85, raz, dwa, trzy, to 70 tysięcy kredyt, żeby 100% mi policzyło, prawda? Żeby policzyło mi 100%, żeby policzyło mi 70 tysięcy kredyt, czyli równowartość tamtej nieruchomości, to muszę tutaj wpisać 85, a tu 15, prawda? Żeby Państwo wiedzieli, bo tutaj manipulacje bardzo często ludzie zarzucają, więc ja to wszystko pokazuję, nie ucinam, to jest wszystko na żywo, żeby było można sprawdzić, żeby to wszystko pod kątem naukowym było filtrowane. No i Santander na przykład wyskoczył pierwszy, ale weźmiemy fixed. O, weźmiemy fixed, bo też powiedzą, że nie biorę fixed, prawda? No to weźmiemy fixed, czyli Czyli kredyty z oprocentowaniem zamrożonym. No i zobaczmy, prawda? O, znikł Santander. No i zobaczmy ile, popatrzcie, kredyt, patrzcie, tutaj mamy, otwórz się, o, akurat, minimum amount from 70 tysięcy, czyli wiecie, no 70 tysięcy kredyt, czyli równowartość tego mieszkania, no i co, szanowni państwo? I kredyt ile? Rata? 327 euro. 327 euro miesięcznie na 80-metrowe mieszkanie na Gran Canaria. Co to oznacza? 327 euro, szanowni państwo. 327 euro. Minimalne wynagrodzenie w Hiszpanii to 1200 euro. Tu mamy 300, czyli to jest, szanowni państwo, 8 dni trzeba pracować na ratę kredytu na 80-metrowe mieszkanie. Razem z tam rachunkami i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No to powiedzmy rachunki razem z dzisiejszym kredytem, które są oprocentowane najwyżej, nie wiem, tam od 15 lat, <laughs> prawda? Czyli ogrzanie, przepraszam, oświetlenie, rachunki na 80-metrowe mieszkanie razem z kredytem to jest 500 euro, tak? 500 euro. Gdzie? Przepraszam, no tak, 500 euro, czyli jakieś tam 2200 zł, prawda? Czyli tylko, że tam zarabiasz minimalną 1200 euro, a 500 euro cię kredyt wyniesie i rachunki. A w Polsce, w Szczecinie, czyli ile? Po połowę miesiąca pracujesz na płacy minimalnej na mieszkanie z kredytem. I rachunki. Połowa miesiąca. W Szczecinie pracujesz miesiąc i 20 dni. A w Gdańsku 3 miesiące, czyli 90 dni. Czyli w Gdańsku, żeby zamieszkać w mieszkaniu, musisz oddać 90 dni pracy na płacy minimalnej, znaczy się 93 miesiące, powszednie dni, prawda, nie każdy dzień, ale weźmy tak liczmy, bo to już po prostu nie będę tu już tego dzielił włosa na 10 części. 90 dni musisz pracować z wolnymi tam weekendami. W Szczecinie 50 dni z wolnymi weekendami, a w Hiszpanii dni 15. 15,5, no bo tam 31. Widzimy, szanowni państwo, jakie to jest szokujące. I tak w Szczecinie jest o niebo lepiej niż w Gdańsku, ale na Gran Canarii jest o dwa nieba lepiej niż w Szczecinie. Szanowni państwo, my z tego nie wyjdziemy chyba nigdy. <laughs> Nigdy. Zapraszam do subskrybowania, szanowni państwo, tego kanału, klikania łapeczek w górę. Dziękuję, że jesteście ze mną. Jest już nas ponad 10 tysięcy. Zapraszam do klikania w dzwoneczek notyfikujący, bo wtedy, gdy państwo klikniecie w ten dzwoneczek notyfikujący, no to wtedy YouTube wyśle wam powiadomienie, bo tak to nie wysyła powiadomień, nawet jeżeli zasubskrybujecie, bo subskrypcja to jedna rzecz, a dzwoneczek notyfikujący koło subskrypcji, tam trzeba kliknąć koło subskrypcji, weź, to jest druga rzecz, prawda? A Kciuk w górę to jest trzecia rzecz dla algorytmu i komentarz merytoryczny też trzecia rzecz, a następną rzeczą jest udostępnienie linku z tego kanału YouTube na swoim na przykład Facebooku, czy tam jakimś innym Twitterze, czy innym WhatsAppie, SMS-ie, Messengerze, czy co tam w ogóle macie. Pozdrawiam, do usłyszenia już wkrótce, dziękuję serdecznie, cześć.